Cześć kochani, dzisiaj tak spontanicznie, zresztą jak zawsze, e, mam do Was pytanie. Tak, dzisiaj mam pytanie do Was w związku z Waszym ulubionym cytatem, którym chcielibyście albo już kierujecie się w życiu. Moim ulubionym na dzień dzisiejszy, a mam ich wiele, jest, może przeczytam nawet. Tam, gdzie kończy się strach, zaczyna się życie. Tak, przeczytałam go i powiem Wam, że y, odzwierciedla właśnie moje wnętrze i to, co ja zaczęłam robić. Y, tak naprawdę strach jest iluzją. Słuchajcie, nie ma się czego bać. Naprawdę <laughs> nie ma się czego bać, bo strach nie istnieje. To wszystko, co się dzieje, to wszystko się dzieje w naszej głowie. A nasza głowa jest nauczona tego, żeby powtarzać jakieś schematy, które są dla nas wygodne. A wyjście ze strefy komfortu wiąże się z tym, że zaczynacie żyć, naprawdę żyć. I to się nazywa życie. Dajcie przykład, proszę. Jaki macie swój ulubiony cytat i jakim kierujecie się, bądź już zaczęliście się nim kierować. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam, nie zapraszam i nie namawiam. Ale jeśli chcielibyście obserwować mój kanał i mieć na bieżąco treści, te, które wrzucam, to możecie subskrybować. O tak, bo wiem, że dużo ludzi o tym nie wie. A z tego względu, że sama nie wiedziałam o tym, że żeby później otrzymywać więcej treści jakiegoś twórcy, któregoś z twórców, muszę włączyć subskrypcję. Też o tym nie wiedziałam, dlatego teraz o tym przypominam, a wiem, że w wielu filmach o tym nie mówię. Zapominam, po prostu zapominam. Muszę pamiętać właśnie o subskrypcjach. Serdecznie Was pozdrawiam, przytulam, ściskam, całuję i życzę miłości na cały dzień i na resztę życia. Pa!